Dzień dobry, witam Państwa dzisiaj w programie. Mamy oczywiście dwudziestego szóstego czerwca, mamy czwartek. Pomału nam się kończy miesiąc, pomału nam się kończy kwartał i pomału nam się kończy też półrocze. Półrocze, które no jak dobrze wiecie i widzicie, tak, było trudne, ale to będziemy sobie jeszcze podsumowywać, to jeszcze nie dzisiaj ten taki temat. Myślę, że to dobry chyba wątek raczej na trzydziestego czerwca, czyli na poniedziałek. A dzisiaj będziemy mówić sobie też o tym, co się będzie działo później, bo rynki już w zasadzie żyją coraz bardziej tym, co się wydarzy we wrześniu i w ogóle na jesieni, czyli mam na myśli o wątek obniżek stóp procentowych przez Fed, ale i też wątek, który się zaczyna pojawiać, czyli wątek, powiedział, upolitycznienia Fedu, tak? Bo to, co Donald Trump może zrobić, to oczywiście są spekulacje, tak? Dzisiaj, w sumie wczoraj, tak? Dzisiaj rano już o tym pisze Wall Street Journal, że prezydent U S A ma taki pomysł, żeby powołać, powołać, wskazać szefa Fedu o wiele wcześniej, tak? Czyli zazwyczaj to się robi dwa miesiące przed upływem kadencji, trzy miesiące wcześniej, a czyli to by było wtedy w lutym, w marcu, tak? Bo Powell kończy kadencję w maju, a tymczasem e, mówi się, że Trump chciałby to zrobić jeszcze we wrześniu bądź w październiku, więc o tym będziemy sobie dzisiaj mówili, jaki to ma wpływ na aktywa, bo ma duży i to widać. Ale zanim to wszystko będzie, to oczywiście tradycyjnie plansza, która mówi o czym? Mówi o tym, że nie ma tutaj rekomendacji, czyli proszę nie szukać jakichś konkretnych wskazówek, co mam kupić dzisiaj, co mam sprzedać dzisiaj, tak, jak zarobić milion dolarów. Nie wiem, może są takie nagrania na YouTubie gdzieś, gdzie ktoś tak mówi, że wskazuje milion dolarów leżący na, na ulicy. Ja tak nie będę robił, bo to nie o to chodzi, tak? Chodzi generalnie o to, że tak czy inaczej, jeżeli mówimy o, o sytuacji, w której, przepraszam, o sytuacji, w której chcemy być na rynku na poważnie, to na poważnie musimy robić to samodzielnie, tak? Czyli my się możemy edukować, tak, nabierać, tak powiem, doświadczenia z czasem. Możemy właśnie szukać informacji, szukać, tak powiem, osób, które, na których się gdzieś tam możemy, tak powiem, Tak brzmi może dziwnie wzorować, ale chodzi bardziej o, o takie osoby, które mają doświadczenie i ich wiedza gdzieś tam nam się może przydać. Więc na tym to polega, tak? Na tym, znaczy na tym polega ten program, tak, żeby właśnie Państwo takiej wiedzy zasięgali i później ewentualnie ta wiedza może być dla Państwa inspiracją do dalszych działań. Niemniej wszystkie działania, które robicie na własnym rachunku, robicie samodzielnie, robicie na własne ryzyko i odpowiedzialność. A nie jest łatwo, bo dobrze wiemy, że rynek forex jest rynkiem zmiennym. Generalnie inwestowanie nie jest łatwym zajęciem. To jest tak naprawdę trudna rzecz, ale naprawdę jeżeli ktoś to lubi robić, jeżeli ktoś to robi dobrze, to, to przynosi w sumie frajdę. Dobra, idziemy dalej jeszcze w temacie inspiracji. Jeżeli tutaj jakieś, jakieś inspiracje dla Państwa są, jeżeli widzicie, że to pozwala Wam być lepszymi inwestorami, traderami i tak dalej, to oczywiście będę wdzięczny za wirtualną kawę. To jest dla mnie taki sygnał, że, że to, co robię, to przynosi, tak powiem, efekty, tak, takie namacalne u Państwa, tak? W związku z tym taka, takie espresso czy, czy też inna kawa będzie takim sygnałem. Też zachęcam oczywiście do polubienia, polubienia, zasubskrybowania kanału na YouTubie. Tutaj macie Państwo tego linka youtube kropka com łamane małpka świat walut. Kanał jest w fazie, że tak powiem, projektowania, w związku z tym jeszcze tutaj materiałów konkretnych nie ma, ale one się będą pojawiały, więc ci, którzy mają zasubskrybowane, po prostu o tym będą wiedzieli pierwsi. Dobrze, dzisiaj, dzisiaj o tym właśnie, co się tutaj dzieje na dolarze. I tak chcę się powiedzieć, a nie mówiłem, tak, bo, bo, bo od paru dni Państwu mówię o tym, że właśnie dolar wkracza w silny ruch spadkowy i kolejne informacje, które się pojawiają, jakby zaczynają to, tak powiem, tym jeszcze bardziej napędzać, tak? Czyli tak jak powiedziałem, to co dzisiaj pisze Wall Street Journal, tak, że właśnie Trump chciałby wskazać nowego szefa Fedu jeszcze wczesną jesienią, moim zdaniem jest takim podbijaniem tych obaw, że Trump zrobi z Fedu taką, tak powiem, że to będzie więcej polityki, tak, że tak jak się w sumie słucha prezydenta U S A, ma się wrażenie, że on chciałby mieć w Fedzie swojego wykonawcę, a Powell jest matołem, Powell jest, tam nie powiem już kim, bo to padały różne tutaj pod niego, pod jego hasłem określenia, epitety, bo Powell się nie słucha, bo Powell nie chce ciąć stóp procentowych. Co w ogóle jest ciekawe, to jest to, proszę Państwa, że jak spojrzymy sobie na oczekiwania rynków finansowych co do Co do skali tych obniżek, to zaraz się tutaj będzie pojawiało, tylko potrzebuję chwili. Co do skali tych obniżek, to rynek wskazuje tak, że zacznie się cięcie mniej więcej we wrześniu i tu widać, że ta zgodność jest ogromna, bo to jest minus dwadzieścia osiem punktów w dół, czyli ponad, znaczy pełna, pełna obniżka jest tutaj dyskontowana, znaczy przez rynek spodziewana. Natomiast w tym roku mogą być nawet trzy ruchy. To widać, że tu się zaczynamy przesuwać właśnie w stronę siedemdziesięciu pięciu, tak? Na razie jest minus sześćdziesiąt trzy na grudzień, ale generalnie trzy obniżki mogą być w tym roku. Potem jeszcze, jeszcze dwie w przyszłym, czyli generalnie łącznie rynek spodziewa się pięciu obniżek o sto dwadzieścia pięć punktów bazowych, tak? Czyli dwadzieścia pięć na posiedzeniu jedno. Eee, oczywiście tutaj w tym roku mówię trzy pod rząd, a potem będą jakieś takie przerwy, tak? Czyli o co chodzi? Chodzi o to, że to, co rynek myśli, tak naprawdę się kłóci z tym, co myśli Trump, bo Trump w swoich powiedziach niektórych mówi o tym, że stopy powinny spaść nawet o trzy punkty procentowe, czyli tutaj musiało być minus trzysta, tak? Tak by chciał Trump. E, oczywiście e, znamy prezydenta, który tak, e, tak powiem, chciał zarządzać bankiem centralnym, że doprowadził do kryzysu gospodarczego, do hiperinflacji. Tu to oczywiście się kłania Turcja i, i, i cała ergonomika, tak, i tak dalej. No właśnie. I teraz oczywiście Fed to, to nie jedna osoba, czyli nawet gdyby był nominat Trumpa w Fedzie, który by, że tak powiem, wykonywał ślepo jego polecenia, to oczywiście w Fedzie jest głosowanie, tak? I, i tutaj pewnie zostałby przegłosowany, tak, że tak powiem, prezes. Natomiast całe to zamieszanie, albo inaczej, obawy o zamieszanie, bo ja uważam, że realnie nikt o zdrowych zmysłach nie będzie wykonywał poleceń Trumpa, nawet jeżeli to będzie jego zaufany człowiek, finalnie się podda, że tak powiem, presji ogółu i tak dalej, ale takie, taka narracja, takie zamieszanie, tak, że tutaj trafi jakiś nominat Trumpa i on będzie już od jesieni komentował, nie wiem, ruchy Powella, że Powell robi źle i tak dalej, yy, wygląda źle, tak, bo to psuje wizerunek banku centralnego, psuje wizerunek Fedu budowany przez kilkadziesiąt lat jako takiej instytucji zaufania yy, i t p i t d, tak. Oczywiście tutaj kto będzie nowym szefem Fedu, my nie wiemy, nawet nie mamy pewności, czy ta lista członków Fedu, które, członków, przepraszam, lista osób, tak, którą, która jest w mediach, tak, to mowa o panie Kevinie Warshu, który kiedyś był członkiem Fedu, Mowa o Christopherze Waller, panu Christopherze Wallerze. To jest człowiek, który trafił do Fedu przed pięcioma laty, właśnie też z nominacji Trumpa. Mowa o obecnym szefie resortu skarbu, czyli panu Scottu Bessencie, Scottie Bessencie. Mowa o panie, panu Kevinie Hassecie, to jest obecny szef doradców prezydenta Trumpa. Też mowa o panu Malpasie. Pan Malpas to jest były, czło, czło, były szef Banku Światowego, też za kadencji Trumpa, tak? Więc no jest tutaj, jest tutaj trochę osób, natomiast może tak być, że też będzie ktoś zupełnie inny, tak? Bo zazwyczaj tak bywa, że, że ta lista osób, które są w mediach, potem jest, że tak powiem, nieaktualna. Natomiast samo to zamieszanie wokół tego, że Fed właśnie może być, tak powiem, jakoś upolityczniany i tak dalej, tak dalej, jest moim zdaniem czymś złym. Tak? I tego się rynki będą bać i to napędza nam tą narrację, że dolar właśnie w takiej sytuacji no, jest tym niechcianym aktywem i to, co się dzieje od, od w sumie dwóch, trzech dni, no to jest takie nakręcanie się, tak? Czyli wojna się skończyła, przynajmniej tak rynek uważa, że tam już tematu nie ma, to już w ogóle znikło i, i, i gramy właśnie na, na te raz, że obniżki stóp przez Fed, dwa, że teraz właśnie kryzys wizerunkowy Fedu tak wychodzi. Więc ten wykres, ten wykres, czyli indeks tygodnio, tygodniowy i tygodniowy future na indeks dolara, konkretnie to jest C F D na ten future, czyli u nas F U S D, pokazuje co? Pokazuje właśnie przyspieszanie, tak, ruchu. To co Państwu mówiąc o dwóch, trzech dni mówiłem, tak, że był ruch powrotny do, do oporu dziewięćdziesiąt osiem osiemdziesiąt i odbicie i teraz mocne wbijanie się w ziemię, tak, to bardzo wyraźny ruch. Tutaj w ogóle od paru tygodni mamy też taki sygnał do sprzedaży, tak, bo to jest pokonanie tych dołków, które były historycznie od dwóch, trzech lat, więc dolar mocno w defensywie. To parę dni temu postawiłem takie pytanie, czy, czy nawet nie zejdziemy gdzieś w te okolice, tak, czy osiemdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, tak, tutaj te, te, te rejony. No, jeżeli byłby kryzys wizerunkowy dolara, kryzys w ogóle, tak, wizerunku Trumpa, bo przypominam jeszcze Państwu o tym, że poza, uwaga, poza tematem tym, że Fed może ciąć stopy od września, że mamy tutaj to zamieszanie co do szefa Fedu, to dochodzi jeszcze trzeci czynnik, tak, to jest czynnik w postaci ustawy podatkowej Trumpa, która w Senacie będzie głosowana być może już jutro, a potem, jak nie, to w przyszłym tygodniu. Ustawa podatkowa, która robi co? Która tak naprawdę rozwala finanse publiczne w U S A, czyli zwiększa nierównowagę budżetową, zwiększa zadłużenie, czyli też, że tak powiem, wizerunkowo na dolarze, że tak powiem, dobrze nie wygląda. Więc jest jasne, technika, fundamenty są przeciwko dolarowi. No i teraz spójrzmy sobie na te poszczególne wykresy. Euro-dolar w tym momencie jeden siedemnaście trzydzieści dwa i to jest już efekt kuli śniegowej, tak? Czyli inwestorzy, którzy jeszcze mieli jakieś nadzieje kilka dni temu, bo wojna izraelsko-irańska i tak dalej i tak dalej, no tych nadziei już przestają mieć i tak powiem, następuje właśnie raz, że pewnie pokrywanie pozycji długich w dolarze, dwa, po prostu takie właśnie otwieranie tutaj nowych krótkich, robi się po prostu tak efekt kuli śniegowej. Eee, co nam pokazuje wykres tygodniowy? No pokazuje to, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby wymaszerować w stronę, no nie powiem, że jeden dwadzieścia trzy, jeden dwadzieścia pięć, to już jest taka skrajność, która, ale która pasuje do tych koncepcji dziewięćdziesięciu dolarów, dziewięćdziesięciu punktów na dolar indeksie. Natomiast tutaj no, taki pierwszy rzut na taśmę to jest oczywiście psychologiczna bariera jeden dwadzieścia na euro dolarze, która pewnie będzie jakoś sprawdzana i też to mówiłem Państwu wczoraj, wczoraj, że to może stać się relatywnie szybko, czyli jeszcze przełom czerwca, lipca, pierwsze dni lipca, tak, to jest w ogóle możliwe, tak, jeden dwadzieścia na euro dolarze. I idziemy dalej. Funt do dolara w tym momencie jeden trzydzieści siedem pięćdziesiąt cztery i podobnie jak na, na parze euro-U S D, przyspieszanie, tak? Przyspieszanie, mimo tego, że fundamenty, jeśli chodzi o funta, nie są jakieś wspaniałe, tak? Tam mamy ostatnie dane dotyczące panicznej sprzedaży pokazały, że no tam nie jest najlepiej, że Bank Anglii powinien ciąć stopy, tak też rynek to dyskontuje, też ta obniżka będzie w sierpniu, potem jeszcze jakaś kolejna, natomiast no, w tym momencie na parze funt-dolar to dolar rozdaje karty, to dolar jest tym, tym niechcianym aktywem, tak? W ogóle też ciekawe, to funt jest jedną z najsilniejszych, tak, walut dzisiaj poza, poza jenem, tak, jeżeli chodzi o G dziesięć. To też jest ciekawe, no tak, właśnie w kontekście tego, co powiedziałem Banku Anglii.
Eee, idziemy dalej. Dolar do jena. Dzisiaj U S D jen wyraźnie poniżej stu czterdziestu pięciu i rysuje się to, co tu się rysowałem, wyrysowałem Państwu wczoraj, czyli rosnące prawdopodobieństwo tego, że my po prostu wypadniemy tutaj sobie w dołem przez tą linię wzrostową trendu i będziemy sprawdzali okolice sto czterdzieści jenów za dolara. Czemu tak to się wszystko dzieje? Ponieważ dzisiaj mamy e, chyba ósmą bądź dziewiątą już rundę spotkań pomiędzy przedstawicielami U S A a Japonii. Oczywiście chodzi o spotkania dotyczące tak zwanej umowy handlowej pomiędzy tymi krajami. Japończycy cały czas mówią o tym, że tutaj im się coś, tak powiem, mocno nie podoba. Czyli, czyli chodzi o, o to, że Amerykanie się upierają przy tym, że stawka ceł na japońskie auta ma być dalej dwadzieścia pięć procent. Co Japonia stanowczo odrzuca? No, pytanie, czy się strony porozumieją, czy też nie. Rynek zdaje się wychodzić z założenia, że prędzej czy później to porozumienie się pojawi, ten deadline w sumie już jest blisko, bo to początek lipca, więc gdyby było to porozumienie handlowe, to Bank Japonii wiedziałby, na czym stoi, tak? I mam wrażenie, że to by otworzyło tą furtkę do szybszej podwyżki stóp, tak? Bo kontekst inflacji, kontekst japońskiego długu, no tam to działanie jest konieczne moim zdaniem, tak? Żeby, żeby właśnie Bank Japonii nie czekał, nie wiem, z tym gdzieś tam nawet do grudnia, jak to rynek myśli, tylko właśnie zrobił to wcześniej, tak? No i to jest właśnie czynnik, który tłumaczy, dlaczego jen jest silny. Dobrze, idziemy dalej. Idziemy dalej, proszę Państwa. Teraz będzie troszeczkę o tym, co pokazują nam, co pokazuje nam giełda amerykańska. No, pokazuje nam hossę. E, tak zwane all-time high, czyli najwyższe punkty w historii, to jest domena Nasdaqa. Tak, Nasdaq bardzo ładnie pruje do góry. E, tutaj widać, tak, no, nowy ciąg, tak, tam się włączył. E, I, no i co? Mamy all-time high, mamy trochę dywergencji, co akurat nie jest zaskoczenie, bo wskaźnik startował z niższego poziomu. Natomiast ci, którzy szukają argumentacji za tym, że jest dywergencja, to w związku z tym rynek nie może iść do góry, to nie dochodzi.
Zazwyczaj przy takich silnych trendach mamy podwójne, potrójne dywergencje, tak, zanim coś się zadzieje. Więc te wskaźniki na Nasdaqu dzienne tutaj nie są wskaźnikami, które mogą sugerować nam jakieś silne spadki. Tak? Oczywiście po drodze zawsze może być jakieś, nie wiem, przystopowanie ruchu, troszkę konsolidacji, ale żeby nagle było takie coś, no to nie, to, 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 to wskaźniki tego nie pokazują. Oczywiście zawsze takie coś może wystąpić, nie wiem, jakaś wojna, bomba atomowa, nie wiem, cokolwiek się wydarzy tam gdzieś nagle i tak dalej. Ale oczywiście to, to jest promil, tak, szans, tak, w związku z tym ja mówię o tym, co, co jest najbardziej, tak powiem, prawdopodobne. Więc Nasdaq, no bo all time high, tutaj future na S and P pięćset, w zasadzie chyba też, tak, bo dzisiaj patrzę, jest teraz sześć tysięcy sto sześćdziesiąt sześć, najwyżej było sześć tysięcy sto sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt, czyli prawie sześć tysięcy sto siedemdziesiąt, a tutaj najwyższy punkt był sześć tysięcy sto sześćdziesiąt sześć. W związku z tym, no tak, mamy właśnie, mamy właśnie te all-time high również na futuresach na, na S and P pięćset. No i tu ten wykres pokazuje nam właśnie to, co może się wydarzyć. Państwu o tym mówiłem już dwa dni temu. sześć tysięcy sześćset to jest ta, ten taki maksymalny zakres, gdzie, gdzie ja mam wrażenie, na tym jednym ciągu, tak? Na tym jednym ciągu możemy do góry. Jeżeli to miałby być właśnie ten, ten ciąg od, od początku kwietnia tego roku. E, dobrze, teraz tak, e, czy Europa wstanie, czy nie wstanie? Spójrzmy na DAX-a. No tak właśnie tutaj się pojawia teraz to, ten błąd taki, e, błąd merytoryczno-myślowy, tak, bo ja widziałem niektóre raporty i wskazywane było to, że przecież trzeba kupować akcje europejskie, bo euro rośnie i mamy fajnie, bo nam podbija kurs walutowy, tak? No ale właśnie, ale to pokazuje, tak, ten błąd myślowy, tak, DAX. Oczywiście siłą inercji, tak, innych rynków też tam coś próbuje rzeźbić do góry, ale no to jest nic w porównaniu z tym, co się dzieje na Wall Street, tak, tam mamy ładny trend wzrostowy, a tu mamy coś, co nam się troszkę przycięło, tak, więc silne euro to nie jest równoznacznik tego, że ma DAX i inne indeks mają rosnąć do góry. Wręcz powiedziałbym inaczej, silne euro będzie moim zdaniem bardzo mocno utrudniać biznes w Europie, tak, no bo chodzi o konkurencyjność, tak, jeszcze jak Amerykanie wrzucają swoje cła, jak Europa nie chce przyjąć chińskich towarów, w związku z tym Chińczycy również nie będą chcieli przyjąć być może tak dużo towarów z Europy. No te silne euro nie jest dobre, tak? W związku z tym no to, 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 to jest właśnie to. E, dobra. Kryptowaluty. Ja patrzę na pytanie, ale nie wiem, czemu mi się to nie, nie chce odświeżać. Coś tu mi się zacięło, chyba nie. E, dobrze, e, tak. Ether, coś tu się próbuje dziać, natomiast no, jakbym miał wskazać jeden ze słabszych rynków, to są wciąż jeszcze teraz kryptowaluty, tak, które próbują i mam wrażenie, że to się uda, bo, bo to raczej nie ma innego kierunku niż na, niż na północ. Na Bitcoinie ta flaga jest moim zdaniem flagą, więc jeżeli to jest flaga, to szkoła, że tak powiem, tych, którzy lubią flagi, jest taka, że oni sobie odkładają taki, o, taki, że tak powiem, tutaj, że tak powiem, to takie drewienko, co w fladze jest, tak? I mamy to takie drewienko, sobie przesuwamy do góry. O, momencik, tylko tu się coś nam przy... No nie, kurczę, akurat w tym momencie. Yy, dobra. Dlatego teraz tak fizycznie chyba nie zrobię, bo nie wiem, czemu myszka przestała działać. Dobrze, yy, powiem to wizualnie. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć tysięcy dół, yy, sto dwanaście tysięcy góra, czyli mamy dwanaście i dwadzieścia sześć, trzydzieści osiem do góry, sto dwanaście daje nam sto pięćdziesiąt tysięcy, tak, mniej więcej. Oczywiście tutaj góra, ale to jest błąd, bo się przykłada do tego, tak, czyli tu się startuje sto dziewięć tysięcy, no czyli powiedzmy sto czterdzieści sześć tysięcy pokazuje nam zasięg, tak, z formacji flagi na Bitcoinie. Zobaczymy, może się uda. Znaczy nie wiem, czy aż tyle, ale generalnie wyjście z flagi powinno mieć miejsce. I teraz, teraz jeszcze chwilka o surowcach. Dosłownie potrzebuję tutaj chwili, żeby pokazać Państwu coś, co można nazwać teksańska masakra piłomechaniczną, nie wiem, tam któryś tam seria, osiem albo piętnaście, tak, czyli ropa. Ropa, która się nie podniesie tak szybko. Tutaj tu są mocno pokiereszowani inwestorzy i, i, i tak dalej, więc ja o ropie nie będę mówił, że się podniesie. Jak się podniesie, to na chwilę. Tutaj raczej mamy cały czas tego typu projekcje. Miedź. Dzisiaj na miedzi się dzieje ciekawe rzecz, właśnie tutaj, jeżeli chodzi o surowce. Miedź nam odstrzeliła do góry, to jest efekt tego, co dzisiaj się pojawiło w Chinach, czyli chińscy planiści z tamtejszego G U S-u, tak, z tamtejszego G U S-u tutaj podali nowe projekcje makro dla właśnie Chin. One są w sumie dobre, tam jest P K B bodajże cztery i siedem, tak, czyli prawie pięć procent. I to wygląda fajnie, w związku z tym miedź na tym korzysta, tak? Miedź zazwyczaj działa wtedy, miedź wtedy rośnie, kiedy coś się dzieje właśnie w temacie chińskim dobrego.
Natomiast wczoraj mówiłem o miedzi, że właśnie tutaj wczoraj to wyglądało gorzej, bo, bo mówiłem Państwu o tym, że miedź jest dalej nisko. Więc teraz zobaczymy, na ile to, co się dzisiaj dzieje, jest jakimś takim starterem do góry, a na ile to się zaraz to wszystko wykruszy, tak? Bo zaraz jest opór bazujący na szczycie z, z maja ubiegłego roku, potem mamy opór na, bazujący na szczycie z marca tego roku, więc tutaj się to może za chwilkę wszystko połamać. Zobaczymy. W każdym razie miedź będzie takim właśnie miernikiem tego, na ile surowce mają szansę przełamać tą troszkę gorszą pasę ostatnią. No i dobra, idziemy już na to, co pokazuje polski złoty, a konkretnie co pokazuje nam Bossa P L N, czyli koszyk złotego. Wczoraj tutaj była ta mowa, że Bossa P L N wystartował, tak? Czyli wystartował jak nasz tutaj, tak powiem, Miłosz Uznański, to również Bossa P L N poleciał w kosmos i to jest sygnał do czego? Do tego, żeby e, mówić o kolejnej fali umocnienia złotego. Tak? Wiem, niektórzy to nie wierzą, ale takie są fakty. Euro złoty cztery dwadzieścia cztery i pół i tu się wyraźnie mocuje ze wsparciem przy cztery dwadzieścia cztery. Jeżeli to padnie, to nam się otwiera droga do cztery dwadzieścia. Czy to jest realne? Powiem, że tak, ponieważ mamy bardzo taką spekulacyjną narrację na rynkach, tak? Czyli giełdy rosną, kryptowaluty, F E D mówi, tnie stopy, tutaj w regionie mamy wzmocnienie troszkę, tak powiem, pozycji NATO, tak, po szczycie ostatnim w Hadze, więc tak to pasuje, tak, po to, żeby zagrać tym mocniejszym złotym, zwłaszcza że u nas Rada Stóp nie będzie obniżała w wakacje, raczej zrobi to dopiero we wrześniu, więc te, to okienko czasowe pozwala, tak, właśnie rozegrać euro P L N do cztery dwadzieścia. I, i dolar złoty, który no, pędzi jak szalony w dół. Ja chyba mówiłem o tym parę dni temu, tak, że dolar złoty trzy pięćdziesiąt przy założeniu właśnie euro cztery dwadzieścia i euro dolara po jeden dwadzieścia. I to będę podtrzymywał. Tutaj ten wykres miesięczny dużo nam mówi, tak, o tym, co się dzieje z dolar złotym. Więc dolar złoty jest właśnie tym beneficjentem tego, co się dzieje w dolarze na świecie. Dobrze, kończymy. To dzisiaj na tyle. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.